Na początku każdego treningu niezwykle ważny jest moment powitania. Witamy się z dziećmi, aby od razu zbudować przyjazną atmosferę i dać im poczucie bezpieczeństwa. To chwila, w której maluchy uczą się, że są częścią grupy, a trener staje się kimś znajomym i bliskim. Dzięki temu maluchy nie czują, że muszą ćwiczyć, tylko traktują wszystko jak radosną przygodę. Proste elementy ruchowe, takie jak bieganie, podskoki czy naśladowanie zwierząt, pomagają im przygotować ciało do aktywności, rozgrzać mięśnie i poprawić koordynację. Rozgrzewka w formie zabawy uczy też koncentracji i wprowadza pozytywną energię, która towarzyszy dzieciom przez cały trening. Strzelasz, Ignaś? Uwaga! O, jest gol! Piąteczka! Super! Ekstra! To właśnie wtedy dzieci zaczynają oswajać się z nią w naturalny i radosny sposób. Uczymy się prostych ruchów, toczenia, podawania czy zatrzymywania piłki, a wszystko odbywa się poprzez zabawę i ciekawe zadania ruchowe. Dzięki temu maluchy rozwijają koordynację wzrokowo-ruchową. Pierwszy kontakt z piłką to nie tylko trening umiejętności, ale też budowanie pozytywnych emocji związanych ze sportem. Dzieci uczą się, że piłka może być najlepszym towarzyszem zabawy. Najważniejsze na treningach: wspólna radość.